Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku wyzwań ze Staszkiem Drwalem. Tym razem dziś jedziemy na wezwanie Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Mysłowicach, gdzie mamy do zrobienia wycinkę kolejnych pięćdziesięciu drzew. Tak, na tej samej budowie, w której byliśmy dwa tygodnie temu, mamy do zrobienia drugi etap. A zostają tam niektóre drzewa, a część drzew będziemy się pozbywać. Te, które są połamane, zgnite, przewracające się i tak dalej. Oprócz tego będziemy też frezować pniaki, bo wykopanie jest niemożliwe z racji tego, że są zbyt bliskie systemy korzeniowe. Mamy również ze sobą Vermeera, czy też Vermira, jak zwał, tak zwał, jedzie za mną właśnie na Dodge'u. I dojedzie jeszcze ktoś, kto będzie nam pomagał, ekipa V I P-ów. A skąd nazwa V I P? Zobaczycie sami, jak dojdę na miejsce i wam ich przedstawię, bo naprawdę są ekipą V I P. Jeszcze jedno, nie zapomnijcie o tych subach i o tych lajkach, bo to pomaga. Także dziękuję wszystkim, którzy już to robią. Naprawdę świetna robota, komentarze są bardzo przychylne i cieszę się niezmiernie, że wam się podoba to, co robię. I wystartowaliśmy. Dojechaliśmy na miejsce, sytuacja jest następująca. Rębak rozgrzany, tam stoi auta, auto, auto i frezarka V I P-ów, ale o nich trochę później. Ja już wyznaczyłem wszystkie drzewa, które mają do wycięcia. Tam chłopaki już tną, Vermir podjeżdża. Zakładamy tutaj stanowisko, rozkrajamy, mielimy gałęzie, drewno na bok i przedstawienie trwa. Mam nadzieję, że dziś pójdzie to gładko. Jest kilka drzew, które wystają dość mocno nad drogę, ale myślę, że nie będzie problemu, bo nie są one jakieś mega duże, że je albo przeciągniemy, albo chwilowo zatrzymamy ruch. Także działamy, póki jest zimno.
Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Make me feel the warmth, make me feel the cold. It's written in our stories, written on the walls. This is our call, we rise and we fall. Dancing in the moonlight, don't we have it all?
Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational.
Oczywiście bez utrudnień nie mogło się obejść, ponieważ mieliśmy być sami, a okazuje się, że mamy inne maszyny z innej firmy na placu budowy i się okazało, że postawili właśnie tam budkę. Tam, o, tam jest budka, a tam jest drzewo, które mamy rozbierać i utrudnili nam pracę, bo zamiast drzewa położyć w całości, musimy je porozbierać. Także dodatkowe niespodzianki, jak zawsze, co tydzień u Drwala.
Stop claiming what you own. Don't think about the show. We're all playing the same game, waiting on alone.
Muszę wam przyznać, że ta maszyna chyba jest duża versus koparka, która ostatnio kopała nam pnie. To ta, ta jest spora wiertnica, naprawdę. I jak widać, tam się kręci głęboko. Kawał, kawał maszyny. Ciekawe miejsca w ogóle, powiem wam. Ostatnio mamy do zobaczenia między innymi takie maszyny. Rzadko kiedy coś takiego można spotkać. Ciekawa technologia, ponieważ tą rurą, która tu idzie na samej góry i schodzi tutaj, będzie później lany beton, a tam jest taki agregat, czy taka pompa mała mobilna do lania betonu. Ale popatrzcie sami, tutaj się węgiel wydobywa, <laughs> także jesteśmy przy złożach betonowych, fu, przy złożach węglowych. Także od razu wywrotki będziemy podkładać i będziemy węgiel wozić. Mega.
Make me feel the cold. It's written in our stories, written on the walls. This is our call.
Właśnie tutaj jest obok mnie kierownik budowy, który, który co powie coś więcej na temat tego, co to jest za wiertło, jakie grubość, jaka długość i tak dalej.
Na budowie w Mysłowicach. E, wypełniamy pustkę szkody górniczej. Wiercimy się teraz na około piętnastu do szesnastu metrów e, w głąb ziemi, żeby e, wykonać strój oddychający. W późniejszym etapie wiercić około czterech pięciu otworów, żeby zalać pustkę, e, pustkę górniczą e, gruntowym, to jest e, beton.
Okej. A powiedz mi, jaki jest cel w ogóle tego zalania? Czy to są jakieś osuwiska, że się budynek może zapaść?
Tak, będzie się znajdował e, winkiel budynku e, socjalnego tutaj dla miasta Mysłowice.
Okej. Czyli bardzo ciekawa technologia, jeśli chodzi o wzmacnianie podłoża.
Jak to na Śląsku wiadomo, szkody górnicze są częste, ale nie wiedziałem, że w taki sposób można zrobić. Patrzcie, to wiertło dochodzi już do siedemnastu metrów. siedemnaście metrów w głąb i zalanie betonu. No coś niesamowitego. Podczas lania betonu będzie wpuszczona kamera do środka, do tej rury i będą patrzeć, jak się wypełnia ta dziura. No powiem wam, to jest niesamowite, że coś takiego w ogóle istnieje i takie rzeczy się robią. Jestem pod naprawdę dużym wrażeniem.
All playing the same game, waiting on alone. We're unknown and known, special and a clone. Hate will make you cautious, love will make you glow. Make me feel the warmth, make me feel the cold. It's written in our stories, written on the walls. This is our call, we rise and we fall. Dancing in the moonlight, don't we have it all?
Na razie bez żadnych wielkich utrudnień ani awarii. Jesteśmy już poza połową. Z tego co tak liczyłem. Przenieśliśmy się na drugie miejsce, ponieważ tą część mamy już skończoną. Paweł kończy pniaki frezować, dolewa paliwa, zmienia noże. A my działamy dalej. Zostaje nam tak naprawdę ten lasek koło koparek yy, i obok nasypów jest, będzie troszkę tam ciasno, żeby powyciągać, ale to nie szkodzi. Jest nas dzisiaj dużo, także spokojnie jesteśmy w stanie to nadgonić.
Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low.
Dobiega końca. Mamy godzinę piętnastą trzydzieści. Mamy powycinane wszystkie drzewa, wszystkie gałęzie pomielone, pniaki pofrezowane i zostaje nam na jutro tylko wywóz drewna. Ale to już na spokojnie zrobimy sobie włącznie z odbiorami. Także będziemy pomału kończyć. I myślę, że to jest dobry dzień. Dobry czas, osiem godzin. No ale też sześciu chłopa, więc nie ma się co dziwić.
Tymczasem idę, bo jeszcze muszę wysypać zrębkę i odpiąć rębak. I widzimy się jutro. Do zobaczenia. Dobry, rozpoczynamy drugi dzień naszych dzisiejszych prac. Zostaje nam dzisiaj do zwiezienia drewno, które jest za mną i z tyłu, które jest. Myślę, że maksymalnie dwa samochody nasze i będzie drewno wywiezione. Poczyścimy sobie sprzęty Vermira z tej całej gliny, która tutaj niestety była. I będziemy mogli robić odbiory i kończyć ten dzisiejszy jakże krótki dzień. Wczorajszy dzień jak zawsze był pełen emocji, bo też tu były drzewa, które były nad drogą. Natomiast obyło się o dziwo bez żadnych awarii. Tym razem poszło wszystko pięknie, gładko, z planem. Rzadko kiedy takie dni są, ale cieszymy się, bo im więcej takich dni, tym więcej radości dla nas. W taki oto idealny sposób właśnie zakończyliśmy wycinkę i frezowanie pięćdziesięciu drzew. Pozostało tylko tak naprawdę wióry, które się ładnie zgniją i pozostało na placu budowy wiele maszyn, ale już nie naszych. Marcin spina Vermira i my kończymy dzień dzisiejszy z sukcesami jak zawsze. Do zobaczenia w następnym odcinku. Mamy nadzieję, że będzie również ciekawy jak tutaj, bo tu było. Trzymajcie się, cześć. Chyba komuś się przysnęło na trasie. Tak wyglądają powroty ze Śląska z Buniakiem.